Siemano widzowie, dziś dla was nagrywam drugą część, gdzie zmieniamy pokój ich, bo w tamtym drugim odcinku był jak robimy ich pokój. Tak się prezentuje pokój dziewczynek.
Matka Marcela dba o swego.
Tu jest nawet ich zdjęcie.
No ale nie wiem.
I zmieniłam metamorfozę tej Oliwii. To jest Oliwka, a to Oliwia.
Zajmij się teraz Basią, szarlotkę jej wypieczone słowy. Zobaczysz, za parę dni ona zapomni o tym chłopaku.
Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Ale najpierw trzeba ich spakować.
Chcę, żeby byli razem. I nie mogę pozwolić na to, żeby paskudna matka zatruła Bo wielka niesprawiedliwość.
Chodźcie. Trzy, cztery. A masz ty żółty potworze. Jeleniu. Z, z, z Podlasia. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Weź się nie wygłupiaj, tylko się pakuj. Okej. Dobra, spakowany. Spakowany. To usiądź na K. Mówiłem, że jesteś spakowany? No, no sorki, no. Czyli dłużej to trochę potrwa. Widzowie, nie wiem jak ja to wszystko zrobiłam, ale powiesiłam wszystkie rzeczy na choinka. Choinko ma, choinko ma, tak dziwnie masz gałązki. Dobra, jesteśmy gotowi. Możemy po posiedzieć na, na tych. No okej. To macie lat. Chodź sobie poobejrzymy. Co? Nie wiem, youtubera. Kogo? Cajnika. Ej, ale suwaj się! Siostra. Rzeczy na chwilę będą tutaj musiały być. Czemu? Bo nie ma zimu. Widzicie, widzowie? To jakoś na choinkę wszedła. O nie, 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 nie. Jest problem, jest, idę, e, najgorszy problem. Mm, la, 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 lawa. Ci, ci, chicken.
Gdzie on chłopak się podziewał? Taki porządny się wydawał.
Czyli to też się da przednieść. Dobra, tutaj to po prostu damy, no i idziemy do roboty. Dobra, widzowie, każdy chyba wie, standardowo usuwamy wszyściuteńkie rzeczy.
Bo ja chyba nie wzięłam wszystkich rzeczy z toaletki. Wiecie? Nie. Jak słyszycie coś w tle, to przepraszam bardzo. Już jestem tak blisko, że mnie aż razi. Dobra. Mm, tak, więc zaczynamy najpierw, jak to jest pokój. Kurde, co ja robię w ogóle? Dobra, pokój to będzie ich dwoja pokój. Więc cyk, cyk. I nie wiem, czy ich nie będzie więcej, czy mniej. Będą jeszcze dwa bobaski, widzowie. Dobra, widzowie, zmieniam to w tym odcinku. Będą jeszcze dwa bobaski. Taki tyci, tyci, słodziutkie, najsłodziutsze bobaski ever. To będzie chłopak i... Dobra, widzowie, to będzie dwojka chłopców. Czyli cyk i cyk. Dobra. Teraz szafa. I to muszą być jedna szafa, bo widzowie, niestety nie mam ubranek dla tyci bobasków. Mhm. Więc no niestety. To nie będą bliźniaki. Chyba nie będą. To nie będą bliźniaki, oj nie. Nie będą bliźniaczki, oj nie, nie, nie. Bliźniaki, co ja gadam? Bliźniaki, nie bliźniaczki. Dobra, wróćmy do tematu. Dobra, mm, tak. Co bym mogła zrobić? Bo tu nic nie ma. Oczywiście, jak to chłopacy. Duchy, duchy i duchy. Jak dla mnie? Na razie się fajnie prezentuje. Mm, co bym mogła tu zrobić?
Mm, na pewno będą dwa biurka. Już nie wiem gdzie co i jak. Ja te Toca Boca chyba mam jakieś z... Czekajcie. Yy, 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 yy. Jak miałam ten... Chyba
Kurwa, no naprawdę.
pięć czy cztery lata. Chyba. Nie wiem, w którym Toca Boca wyszło, ale chyba jak poznałam Toca Boca, to grałam sobie. Oj, zgapiałam od mojego brata. Jaki miał fajne domki i ja zgapiałam.
Młody! A ja tam nie brakuje jakiejś mopie?
I nie, widzowie, wcale nie zrobiłam sobie godzinnej przerwy. Wcale. Dobra, rodzice mnie wołali, no co. Trudno. No. Dobra. Czekaj.
Co ty chciałeś jeszcze?
Dobra. Chciałabym, żeby kiedyś między nami coś było.
A, no bo zrobimy płytę i zrobimy dziurę na to.
Co? Nieodległość! Du, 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 du.
Tam jest ta płytka taka, co będzie można otwierać.
No to już jest słabe. To będzie dość krótki, ale widzowie jeszcze mm, mm, postacie. I to trochę nie pasuje mi coś tu. Dobrze, że to mnie... Ja już to prawie wyrzuciłam. To. Ta mała by mnie... Dobrze widzę, że tam nic nie było, prawda? Prawda. Czemu prawda? Bo bym się zabiła.
No i potem tam tylko wytniemy i zrobimy tą dziurę, bo tam jest ten taki, yy, ta tafla taka, jak taflę zrobimy.
Jakby tam by były ubrania, to nie wiem, co bym zrobiła, serio. Dobra.
Dobra.
True.
Chwilę dychnę i do kościoła idziemy.
Co? Czekajcie chwilę. Dobra, dajemy telewizor. Bo jak to małe dzieci, no, nie powinno siedzieć. No, po- mogą siedzieć. No, ale wcale nie dam dwóch telewizorów, żeby się wcale nie kłóciły. Że ktoś ma większą, a ktoś ma mniejszą. O. To było idealnie, widzowie. A jeśli widzowie chcecie, żebym, mm, jak lubicie, mm, czekajcie, co ja chciałam powiedzieć, co ja chciałam powiedzieć? Mm, jak to się nazywa, jak to się nazywa, jak to się nazywa?
Czy byście chcieli, żebym... Jak byście chcieli, żebym nagrywała, to napiszcie, czy codziennie y, nagrywać odcinki, czy co jeden dzień, czy co dwa. Możecie napisać śmiało w komentarzach. A tak to na razie różnie, bo nie mam co nagrywać. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Dobra. Dajemy dyw... Dajemy... Dajemy dywanik. No i to chyba koniec, nie? Taki pokój nastolatków. Nie. Teraz idziesz z nimi posłużyć. Nie, nie zabierajcie mnie na sam dół. Nie zabierajcie mnie na dół. Nie, ja nie umiem pływać. Aaaa! Boję się tej windy. Gdzie to jest? Jest. Aminiona. Ta, ta. Aminiona. Tam nie widzicie? Dobra. Ale gdzie jesteś? Fryzjer. Ja jestem. Ta? To ty? Własne ja sobie, a kto inny? Proszę mi przefarbować włosy na złote. Nie, ciemne. O, to, to tak. Dobra. Niech ci będzie. sto pięć złotych. Chyba ciebie... Nie będę ci tyle płacił. Nara. <laughs> Ej, oddawaj kasę! Ach, to niewdzięczne bachory. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, dawać torby mi. Bez dyskusji, bez dyskusji. To ja prowadzę, nie pan. Nie bądź tak mądra, mądralo. To nie idzie do nas. Dobra, ubranka kupię moim braciom, sióstr. Dobra, ja idę przymierzać rzeczy. No powieś się! Czy ja to znienacka wyciągłam, co? Dobra, to. Chyba widzowie, może się zdać. Dobra, pierwsza. To fajne, fajne, fajne nawet całkiem. To. To.
No ja już wiem czemu, widzowie. Bo jakby ja wyrzuciłam rzeczy niektóre i będę mieć w miejscu tak samo dwie rzeczy takie same. I tak potem pójdziemy jeszcze gdzieś indziej. Garnitur. No nie mam żadnego. Nie. To, to jest dla mojego ojca. O, jeden do jeden dla ojca. Nie było tak źle, ale ochyda. Tu nie ma rzeczy dla nastolatków. What is this? To co to za sklep? Rzeczy bez nastolatków. Rzeczy bez nastolatków. Yy, coś pan mówił? Nie, nic. Co ja? <laughs> Nic. Wcale, wcale. To dopiero fajnie, bo będzie dużo fajnych, bardzo słabych ubrań. Będą dużo bardzo słabych ubrań. Nie powiem, że nie. Czy może tu być coś dla dzieci? Coś normalnego? Piżamę już mamy dla chłopa. To ci nie pasuje. No ale nic nie zaszkodzi. Prawda? Prawda. To pasuje, pasuje. Dobra, i tak będzie mieć dużo rzeczy. Teraz, tych teraz rzeczy decydujemy. Dajcie mi jeszcze tą torbę. Z tych rzeczy teraz decydujemy. To? No, fajnie wygląda, nie powiem. To tak, to. To. Mm, takie średnie, nie. Piżama fajnie wygląda z tym oczkiem. Mm, nie. Nie. No tak. Tak. Oj, to tak. Z tym się nie trzeba męczyć. I to nie. Czyli te rzeczy kupuję ja. I tak, dobra. Tu nic nie ma i teraz idziemy zaprojektować jemu. Czk, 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 czk.
Menudę. Robimy kostiumy dla nastolatka. Nastolatek powinien mieć swój mundurki, bo zapomniałam, że u nas w szkole są zapowiedziane mundurki. Więc jak zrobić szybko mundurki? Nie macie czasu. Pyk, pyk, cyk. Do szkoły oczywiście mundurki. Cyk, pyk. Pyk. Nie wiem co jeszcze. Jakie koszulki miały być? Te. Nie te. Nie wiem. Niektórzy są chłopy trochę nie do poznania. Nie do poznania. Ale są fajnie, bo dodano nowe rękawiczki. Są teraz dla chłopców. Czy jest komplet? Jest komplet. Czy jest dobrze? Jest idealnie. W ko- koszulką tą, widzowie, czy tą? Napiszcie w komentarzu, a ja to może. I teraz dla dziewczyn. Dla dziewczyn to ja wiem, jak to się robi. Bo nie powiem, wiem. To jest jedna z najłatwiejszych. Ale do tych używamy tego i tego. Tylko czekaj, czekaj, czekaj. O, to jest to. I to jest to. Tak się prezentują mundurki. Jak wiecie, on jest gamer. Niestety. Więc będzie o pierwszej nocy. Nie, wcale nie. Wcale oszalał, prawda? On nigdy nie oszaleje. Nigdy, nie, nigdy, nigdy. Wcale, wcale. Dobra, wcale nie oszaleję. Skończyłam coś, tu kurtkę jakąś. Pięknie. Dobra, nie przedłużając, po prostu przejdźmy do rzeczy. Dobra, teraz mu damy tą kurtkę na zimę.
Ja zawsze dawałam te spodnie, bo mi się te bardzo podobały. Ale skoro mamy to i są skarpetki, i są takie buty, nie ma co się obawiać. I max teraz można zrobić trzydzieści. Można zrobić trzydzieści tego. trzydzieści. Więc jupi, każdy się cieszy, że można zrobić trzydzieści. Dobra. Dobra, starczy mi tyle. Idziemy? Idziemy do domku. Co? Co? No jest mi to potrzebne na razie zbyt. Dobrze, do widzenia, mam zawsze kanał.
Ej, młodzieńczek, tu nikt nie ma za fryczka. Jestem na wszystkich dzisiaj zła. Bo sama pracuję. Mm.
No nareszcie gdzieś ty był. Byłem kupić dzieciom ubrania. To, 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 daj, daj. To, to moje, to moje. No nie zabieraj. Dzieciaczki, kupiłam wam coś. Kupiłaś co? Co? Ubranka. Macie cztery nowe ubranka. Wybierzcie sobie, co chcecie. Ja biorę żółty. Ja biorę zielony. Ja biorę to. A ja to. Czyli już macie wybrane? Już bez kłótni? Bez. Ale nie dawajcie tu tego. Haha, teraz nic nie masz. Tak? Dobra. I już nigdy tutaj nie dawajcie ubrań. Siolka, wyciągniesz mi tą ostatnią. Bo po co wciskacie łapy? Po co? No solki. Czy, czy, czy. Je. Alina, czy, czy, czy. Je. Ani, nani, czy, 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 czy. Je. Nani, gaski, czu, czu, czu. Je. I do trzy. No co jest? Jaki, co się dzieje? Ale dzięki, że uwolniliście moje kluczyki, bo bez nich nie umiem żyć. Dobra, wywalamy tą torebkę i potem się znowu pojawi.
Oh. Co tak się gapicie? Idźcie lepiej oglądać. Nie zrobię z tego, zrobię. I co? No suń się, chodźmy do stołu, będzie sprawiedliwie. Dobra. Oglądanko. Czy, czy czuję? Na laski, czy, czy czuję? Chwila. Oglądamy. Ja odłożę te torby tu. Masz towar? Mam. A tylko tyle masz ubrań? Nic lepszego? Nie da się nic mieć lepszego. O, ja mam na górze szafkę. Nie, bo ja pierwszy ją zajmę. Nie. O, jeszcze te ubrania. No, coś tak dużo ich masz. Co, obrabowałeś bank? Nie, bo mam mundurek szkolny. Jak ty mundurek szkolny masz? A trzeba mieć obowiązki. Nawet mi nie krzyczaj, że to jest obowiązek. Obowiązek. Ale jestem dobrym, więc masz. Thank you, me. Nawet mi z tym nie zaczynaj. Thank you, me. Moje życie jest skończone. Co? Hmm, trudno. Zaraz cię dogonię. Twój koniec na coś końca. A może twój? Psiu. Ała, to bolało! Z plaskacza mi dałeś. Z liścia się mówi. Mm. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Z... I... I... Dzwo... No puśćcie mnie! Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i lajka! A, i komentarz. Komentarz. No co jest z tymi ludźmi? I komentarz. No. To pa, pa. I serduszko dużo, dużo w komentarzach. Dokładnie, chodźmy sobie oglądać. No. Pa!